Patryk Andreasik, bohater meczu z Hetmanem Laszki 4-0, 3 twoje gole. Co powiesz o tym pojedynku, który chyba wygraliście dosyć łatwo?
Dosyć łatwo, może nie, bo pierwsza połowa była moim zdaniem ciężka. Na pewno do bramki po faulu na naszym prezesie Krzysztofie Gawłowskim. No, podszedłem do piłki, udało się wyjść na prowadzenie 1-0. W drugiej połowie dalej super prezes się zachował, odebrał piłkę na 16 metrze. W sumie zamknął już mecz w 50 minucie, później drużyna gości moim zdaniem opadła już z sił, mieliśmy bardzo dużo miejsca. Realizowaliśmy to, co trener nam założył i udało się wygrać 4-0 bardzo pewnie przy dużej frekwencji kibiców. Dziękujemy bardzo kibicom za tak, że nas wspierają i oby tak dalej.
Czy kamery, które były dzisiaj na meczu, nie sparaliżowały niektórych piłkarzy?
Na pewno tak, bo to nie zdarza się taka sytuacja, że na klasę przyjeżdża Podkarpacki Związek, tak? Na pewno to jest dla nas duża reklama, dla klubu, tutaj dla zawodników młodych przede wszystkim. I myślę, że tak, ale w drugiej połowie udowodniliśmy, że potrafimy grać w piłkę i mam nadzieję, że każdy nasz mecz będzie wyglądał tak jak ta druga połowa, bo zagraliśmy na drugą połowę najlepszą w tym sezonie.
Właśnie w poprzednim sezonie 81 punktów na 90 możliwych nie dało wam awansu. Wszyscy pamiętają, w jakich stało to się okolicznościach, którzy tutaj się troszkę interesują tą lokalną piłką. Ale w tym sezonie zaczęliście to znakomicie. 3 mecze, 9 punktów, 14-0 w bramkach. Chyba już nie ma wymówek, nic się nie może złego zdarzyć.
Znaczy, <laughs> zawsze się może, w piłce się wszystko może zdarzyć, ale tutaj cel jest od pierwszej kolejki nakreślony przez trenera, czy pierwszy, czy 30 mecz, wychodzimy z takim samym zaangażowaniem i po prostu wychodzimy po 3 punkty. Nieważne, czy to jest drużyna ostatnia, czy to jest druga drużyna, nie lekceważymy nikogo i po prostu tutaj na święte każdy będzie pokazał, że chce pokonać to święte, tak? I myślę, że do drugiej, trzeciej bramki nikt się nie położy tutaj nam w tej lidze.
Ty już masz za sobą grę w trzeciej lidze, w czwartej lidze. Jak się odnajdujesz na tych A-klasowych boiskach?
No tutaj świętem w swojej miejscowości się super odnajduję. Tutaj powiem panu tak, no tutaj chodzi więcej kibiców niż na czwartą ligę czasami, na takie słabsze mecze. Także no atmosfera jest tutaj super, drużyna tutaj żyje, nie ma tak, że ktoś zaraz jedzie do domu, zawsze siedzimy, super jest atmosfera. Może na meczu tego nie było tak widać, ale no po meczu jest naprawdę super.
Czyli w tym roku awans i walczycie w Pucharze Polski, bo macie w środę już mecz z Polonią.
Tak, mamy mecz w środę z Polonią, ale no z tego co słyszałem, to prawdopodobnie przyjedzie druga drużyna Polonii Przemyśl, ale to nic, fajna, fajna marka do nas przyjeżdża, mój były klub, także no tylko wyjść na boisko, no i wygrać ten mecz, także tutaj na pewno się nie położymy przed czwartoligową drużyną. Celem jest naszym awans do następnej rundy, a co będzie dalej, to zobaczymy.
Marcin Gonciarz, bramkarz Hetmana Laszki. Po przegranej 0-4 w Świętym nie ma dobrego humoru, no ale trudno się dziwić.
No dokładnie, no słabo weszliśmy w mecz. Niestety po moim błędzie sprokurowaliśmy rzut karny dla drużyny gospodarzy. Później próbowaliśmy odrobić, mieliśmy swoje sytuacje, ale niestety nie zamieniliśmy tego na bramkę. Na początku drugiej połowy kolejny błąd i niestety później już tylko pozostało to bronić. Ciężko było.
3 mecze, 1 punkt. Nie tak chyba wyobrażaliście sobie tę grę w A-klasie po spadku z klasy okręgowej.
No dokładnie, aczkolwiek w drużynie pojawiło się dużo młodych zawodników. Ci zawodnicy jeszcze pół roku temu grali na poziomie ligi okręgowej, ale juniorów, dlatego też przeskok jest na pewno duży, aczkolwiek jestem pewien, że z każdym meczem ich forma będzie szła do góry i będą się rozwijać, a w przyszłości będą stanowić o sile tej drużyny.
Mi się podobała momentami wasza gra ofensywna, wasze wyprowadzenia piłki z atakiem pozycyjnym, więc takie pytanko może kolokwialne, ale mając młody, niedoświadczony zespół, macie sezon na ogranie się w A-klasie i pewnie będziecie myśleć o czymś więcej.
Tak, chcielibyśmy na pewno ambicje klubu z Laszek sięgają wyżej niż gra w A-klasie, aczkolwiek mamy tego świadomość, że po prostu trzeba się ograć, rozwijać, zbudować solidne fundamenty i dopiero później myśleć o grze wyżej.